Kura u doktora. Autor Marek Wnukowski. Czyta Monika Bartkowicz-Krzysztof. Poszła raz kura w dzień do doktora, choć nawet trochę nie była chora. Mam ja do pana jedno pytanie. Liczę usłyszeć odpowiedź na nie. Nikt nie potrafi mi odpowiedzieć, a ja to muszę naprawdę wiedzieć. Pytałam nawet, gdy jajkiem byłam, od czasu, kiedy się urodziłam. Pytałam wróbla, gila i sowy. Pytałam kaczki, kota i krowy. Gadałam z jeżem oraz ślimakiem. Na nic, nikt nie wie, czy jestem ptakiem. Orzeł, choć ciężki, lata gdzieś w chmurach. Łabędź, sęp, jastrząb też, lecz nie kura. Więc niech pan powie, lecz tylko szczerze, bo tylko panu raczej uwierzę. Lekarz odkaszlnął, pociągnął nosem i rzekł do kury pogodnym głosem. Jesteś dorosła, więc wiesz już chyba, że różnie czasem w przyrodzie bywa. Taki wieloryb, myślisz, że ryba, a on jest ssakiem, co w morzu pływa. Albo nietoperz, on jest też ssakiem, a przecież fruwa, jakby był ptakiem. W świecie przyrody rządzi natura, nie zmieni tego krowa czy kura. Ona ustala i decyduje, kto lata, biega, a kto nurkuje. Nie jesteś sama, patrz na pingwina, latać nie umie, nie jego wina. Czy takie strusie, na przykład emu, nie dane latać również i jemu. Pogódź się z losem, mówi do kury. Nie można zmienić matki natury. Wróć do kurnika, usiądź na grzędzie, latać nie umiesz i już tak będzie.